Unia Kosztowy z roczników 2005 oraz 2007. Teraz przejdźmy do składu naszego drużyny Górnika 09 Mysłowice. Z numerem 22 Błaszczyk Radosław, z numerem 10 kapitan.
Za mocno są, nie ma czuć.
Lutuj to!
Będzie ładne.
Ładna piła! Brawo! Czekaj, Frek. Kurwa, wszyscy stoją, nikt nie podejdzie, nawet nie wspomoże, kurwa. Kurwa mać. Koniec, kurwa.
Ale
No. Ładnie, ładnie. Jedź do końca. Dej mu, dej mu! Za późno, za późno. Jebnij to dalej. Jest! Ja pierdolę. Powalcz!
No! Jedź do końca, jedź!
Teraz patrz! Dobrze. Brawo! Brawo, Krystian!
Dajesz, dajesz! Nie no,
Koniec!
Niewdzięczna rola trenera po przegranym meczu udzielać komentarzu na temat tego, co się wydarzyło na boisku. Tym bardziej, że mecz się zaczął dla nas fatalnie, od razu stracona bramka. Jak zwykle, może nie jak zwykle, ale najczęściej jest tak, że bramki ustawiają mecz. Myślę, że tak było w tym przypadku.
W drugiej połowie wydaje mi się, że troszeczkę nasza gra uległa poprawie, natomiast nie skutkowało to jakimiś sytuacjami podbramkowymi, a w szczególności bramkami. No niestety końcówka też fatalna, niepotrzebny faul w polu karnym, karny wykorzystany i to w zasadzie po meczu. No, trudno, mówię tutaj coś więcej dodać po takim wyniku, bo może tylko to, że my musimy myśleć o następnych meczach i to może takie małe, małe pocieszenie, że Kosztowy gdzieś tam zdobyły punkty. Mam nadzieję, że idą po awans, natomiast my się musimy martwić następnymi meczami, no i walczyć o punkty, bo troszeczkę jeszcze punktów nam brakuje i w naszej sytuacji to jest najważniejsza sprawa.
Najważniejsze trzy punkty dzisiaj i to wszystkich na pewno cieszy. Nie był to mecz jakiś ciekawy, wielkie widowisko, no ale gra się tak, jak przeciwnik pozwala. Wiedzieliśmy, na co tu możemy dzisiaj liczyć ze strony Kociny i tak też było, która grała twardo, nieustępliwie i w każdej chwili starała nas się wybić z rytmu. Tym bardziej słowa uznania dla chłopaków, którzy podjęli walkę, szczególnie w drugiej połowie strzeliliśmy drugą bramkę i tak naprawdę w tym momencie był ten mecz troszkę spokojniejszy, bo w przeciwnym przypadku było cały czas zagrożenie. Kocina grała długimi piłkami, co wiedzieliśmy, że robią i w każdej chwili mogła jakaś bramka wpaść. Tak się nie stało, wygraliśmy mecz i z tego faktu się bardzo cieszymy.